Witam wszystkich zebranych w tą aurę deszczową na placu przy Zespole Placówek Oświatowych w Trzcianie. Tradycyjnie jak co roku w ostatni weekend lipca spotykamy się na święcie naszej gminy. W tym roku tradycja ma podwójny wymiar, ponieważ święto powiatu, święto sąsiedniej gminy Łapanów również było w strugach deszczu, a pozostałe święta gmin podobnie jak u nas. Niemniej jednak to święto jest okazją do radości, do zadowolenia i uciechy z tego, że przez ostatni rok udało nam się dokonać czegoś więcej aniżeli na co dzień. Chcę wyrazić słowa uznania i podziękowania naszym mieszkańcom za ich trud w działaniu związanym z rozwojem naszej gminy i swoich najbliższych gospodarstw i obejść. Co prawda aura dzisiejsza smuci przede wszystkim rolników, którzy oczekują na pierwsze promyki słońca, aby można było wejść w pola i zebrać zboża. I mam taką nadzieję, że to jest już przełom tego deszczu dzisiaj i od jutra będzie pogoda. Pozwólcie Państwo, że powitam dostojnych gości, którzy przybyli na nasze spotkanie dzisiaj do Trzciany, na święto gminy Trzciana. Bardzo miło mi powitać dostojnych posłów naszego Sejmu w osobach pana Jana Musiała z Brzeska, witam serdecznie, i pana Andrzeja Sztorca z Tarnowa. To święto nie byłoby możliwe bez wsparcia naszych sponsorów, których przed chwileczką panie wyczytywały. Witam ich serdecznie na dzisiejszej uroczystości i chcę równocześnie podziękować za ten dar finansowy i materialny, który przekazali na obchody tego święta. Proszę Państwa, to święto w wymiarze radości trochę jest zakłócone przez opady atmosferyczne, ale w sercach naszych jest sporo radości i wdzięczności wszystkim, którzy przyczyniają się do rozwoju naszej małej ojczyzny. Z roku na rok, z dnia na dzień nasze obejścia, nasze drogi, infrastruktura poprawia się. Chcę podziękować wszystkim mieszkańcom bez wyjątku za ten trud, który wkładają w rozwój gminy i szczególnie tym, którzy współpracują z nami w dziele budowy kanalizacji i wodociągów, bo tych problemów terenowych nie ma wiele. Ludzie cierpliwie pozwalają na przejścia przez swoje działki i za to serdecznie dziękuję. Dziękuję również naszym przedsiębiorcom, którzy równocześnie są sponsorami, za to, że tworzą miejsca pracy i przyczyniają się do tego dobra materialnego naszej gminy. Życzę pomimo tego deszczu, abyśmy bawili się dobrze przy dalszym programie uroczystości. Dziękuję bardzo.
Chciałbym życzyć dalszego rozwoju gminy, bo muszę powiedzieć, że ilekroć jadę przez gminę Trzcianę, przypominam sobie Trzcianę z województwa tarnowskiego. To był najdalej oddalony punkt, najdalsza gmina od siedziby województwa. To od tamtych lat zmiany są ogromne. Chciałbym życzyć dalszego rozwoju. Jestem przekonany, że ta dzisiejsza uroczystość miała być próbą przed przyszłorocznym 750-leciem gminy wielką imprezą i myślę, że tak będzie potraktowana. Panie wójcie, dziękując, jeśli szczęśliwie doczekamy tamtego czasu, a będę zaproszony, to już dziś zapowiadam, że z wielką przyjemnością się zjawię w gminie Trzciany. Jeszcze raz dziękuję i życzę przyjemnej i udanej zabawy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie, dużymi brawami. To był poseł Andrzej Sztot i również o zabranie głosu bardzo proszę pana posła Jana Musiała.
Szanowny panie wójcie, panie pośle, koledzy samorządowcy tak licznie przybyli, czcigodny księży, wszyscy według godności urzędów zaproszeni goście, ale przede wszystkim mieszkańcy. Proszę państwa, takie święto, mimo tej pogody, mimo, ja zawsze mówię, że przynajmniej to jest dobrze, że jest dzisiaj ciepło. Czasami bywa i deszczowo, i zimno, więc można dzisiaj się naprawdę bawić i nie marznąć, to już jest dużo. Takie święto sprzyja temu, żeby podsumować, tak jak pan wójt powiedział, osiągnięcia zeszłego roku. A gmina Trzciana ma dużo osiągnięć i z tego należy się cieszyć. Tego wam gratuluję, panu wójtowi, samorządowi i wszystkim, którzy się w to włączają, bo wiem, że wszyscy współdziałacie pięknie dla dobra tej gminy. A druga intencja takiego święta, oprócz tych podsumowań, gratulacji, to jest po to, żebyście się spotkali, żebyście razem potrafili ze sobą się zintegrować i pobawić. Dlatego tej dzisiejszej uroczystości jak najlepszej wam życzę. Powiem, że jeszcze dużo atrakcji tutaj czeka. Wszystkiego dobrego i wiele, wiele sukcesów dalszych. Wszystkiego najlepszego.
Miruś?
O Jezu!
Mirunia?
Nie, Lucyna, dzisiaj nie mogę. Głowa mnie boli.
Ale ja nie o tym.
A o czym?
Wiesz, jaki dzisiaj jest dzień?
Ponury.
Dzisiaj jest rocznica naszego ślubu.
No to mówię, ponury.
Czy ty mnie jeszcze kochasz, Mirek?
Ta.
A mógłbyś mi to jakoś okazać? Masz dla mnie jakiś prezent?
Weź sobie piwo z lodówki.
Przecież ja nie piję.
Ty nie, a ja muszę.
Wiesz, że mamusia dzwoniła?
Moja?
No jak mamusia, to chyba moja.
A moja to kto?
Teściowa.
Tak samo jak twoja.
Proszę cię, nie porównuj mojej mamusi do twojej teściowej. Przyjeżdża jutro.
Dokąd?
No do nas.
No chyba do ciebie, bo ja wyjeżdżam.
Dokąd?
Do mamusi.
Przecież mamusia przyjeżdża.
Lucyna, przyjeżdża teściowa, a ja wyjeżdżam do mamusi.
Ja ciebie, Mirek, nigdy nie zrozumiem.
Bo ty, Lucyna, jesteś z Wenus.
A ty z Kielc.
No już dobra, nie gniewaj się, no.
Weź przestań, no.
No nie bądź chuba, no. Daj buziaka na zgodę. I całusek na zgodę. No zgoda, no. Lucyna?
No.
Powiedz, mnie się wydaje, czy tobie od wczoraj coś urosło?
Urosło. Kupiłam sobie nowe push-upy.
Co sobie nowe kupiłaś?
Push-upy, taki stanik powiększający.
A nie mogłabyś sobie kupić takich rajstop pomniejszających? Ja ci powiem, tak się przyglądam i powiedz ty mnie, dlaczego ty ciągle w tej podomce śpisz?
Wczoraj spałam bez podomki, też ci się nie podobało.
Nie, no mnie się podobało, tylko pies zaczął wariować, jakby kota zobaczył.
Przecież my nie mamy kota.
To już lepiej śpij w tej podomce.
Mirek?
Ta?
A tobie się podoba ta Baśka z podósemki?
Znaczy ja wiem. Wysoka, zgrabna. Czy to się może komuś podobać?
A ja?
A ty jesteś spod trzynastki.
Ale Mirek!
Oj, Lucyna, śpij już, chłopie!
Jak co dzień rano spać się chce, ojej, następny budzik budzi mnie. Śniadanie wcinam, mlekiem popijam, może na lekcji zdrzemnę się. Na szkolny blues, szkolny blues, na szkolny blues, szkolny luz. Bez przerwy kłuję cały dzień. Ojej,
Tysiąc jedynek tylko mam.
Na szkolny blues, szkolny blues, na szkolny blues, szkolny luz. Gdy czas WF-u zbliża się, ojej, płaczę, płakać nie chcę. Się nie leczyć, mówię, że jest mi niedobrze, jest mi źle. Na szkolny blues, szkolny blues, na szkolny blues, szkolny luz. I choć problemów tysiąc mam, ojej, wszystko lepiej wiem. Życie całe chcę i w mojej szkole uczyć się. Na szkolny blues, szkolny blues, na szkolny blues, szkolny luz.